Hej, witajcie widzowie w pierwszym odcinku z gry Slappy Ball. Yy, możecie nie kojarzyć, jest to gra niezbyt znana, znalazłem ją na Steamie. Teraz tam pograłem, co można widać, no trochę rzeczy mam. Yy, generalnie, no widzimy się w grze. No i co, no i więcej wam powiem o tej grze, <laughs> jak będziemy już w rundzie. No to co, widzimy się. Yy, dobrze, jesteśmy już w grze. Generalnie to jest taka gra o siatkówce. Ja sam nie jestem jakimś fanem siatkówki, ja znalazłem tą grę za darmo na Steamie. Yy, no, za, za darmo na Steamie. No, szukałem, szukałem jakichś gierek interesujących. Ym, no i co, no jesteśmy chyba tyle. Zobaczymy, czy wam się spodoba. Możecie wpisać w komentarzach. Jak będzie dużo łapek w górę, to będzie, może będą następne odcinki z tej gry. No i generalnie się gra dość, w to dość przyjemnie, jak na grę za darmo. Na Steamie ją e, mam. Więc jak komuś się spodoba, może zobaczyć. Generalnie... No, dobra, nie będę, nie będę się powtarzał. Naj, najbardziej mnie tu wkurza kamera chyba, że ona się tak przy, wolno przesuwa. Ale no cóż. Dobra. A ja w ogóle jestem sam. Y, trochę dziwnie się czuję. Mi się wydaje, że to nie będzie aż taki, aż taki śmieszny odcinek. Bo, bo zazwyczaj y, coś tam jakiś żart zapowie czy coś. Przekomarzamy się, coś takiego. Teraz nie będę miał z, z, z kim, chyba że z moim drugim biegunem. <laughs> Ale nie wiem, czy, ale nie wiem, czy będzie chciał się pokazać, to nieśmiały jest. Ym. Nie wiem, co mam mówić totalnie w sumie, nie? Mogę komentować grę, mogę z wami rozmawiać. W sumie dawno, naprawdę dawno nie było takiego odcinka, jakby gdzie gram solo. Yy, zazwyczaj właśnie gram z moimi serdecznymi przyjaciółmi. Yy, ale no tak wyszło, yy, że no nie ma jakichś zbytnio dzisiaj osób. Na nic się właśnie nie umawiałem na grę. No i kurde, punkcik zdobyty. Jak nie ma ten osób, które mi dzisiaj dają za, za uszami cały czas i jakieś gejowskie żarty mówią, no to od razu lepiej się gra. Mm. Generalnie nie pamiętam totalnie, kiedy był taki ostatni odcinek solo. Więc może też w sumie spoko, bo jednak to nie jest taki kanał nas, nasz jakby wspólny, tylko że to jest tak naprawdę jakby mój kanał, tylko że oni na nim występują, nie? Aj!
Ale urwał!
Kurde, prawie mi set siadł. A prawie mi, raz mi tak siadło chyba cztery sety pod rząd. Ja generalnie w prawdziwym życiu nie lubię zbytnio siatkówki. Yy, Kurwa. No generalnie w prawdziwym życiu zbytnio nie lubię siatkówki. Mm, najbardziej przez to, że po prostu, no jednak ta, no, jak gram to na W F, to zbytnio nie umiemy odbijać te, ten. I to się szybko kończy punktem czy coś, tak dalej. Ja generalnie lubię grać w piłkę nożną. Yy, to jest moja pasja.
Skurwysyny, moją pasją jest gotowanie. W dzisiejszym odcinku wpierdolimy paprykarz szczeciński do mikrofalówki.
Yy, o, fa final pan, mm, nieźle. A, bo to jest jeden, a, bo to jest to jeden ten. Ja myślałem, że ja dołączenia było jeden jeden po prostu. A my ich rozwalamy mocno. E, bo ja doczytałem właśnie w środku gierki, to jest taki trochę mały minus, że może tak ten, że może tak się zadziać, ale cóż. Myślałem, że nasz jest. <laughs> Ale to patrz, ty, gdzie jest piłka, nie? <laughs> Damn, co on robi? <laughs> Ty, czekaj, dżungarski to jest on. Czyli...
No, don't make it gay.
Ja też mnie to czasem myli, że e, razem przykład jest właśnie ten jakiś przerywnik, że każdego ustawia na pozycję, e, a raz jest tak, że po prostu nagle jest serw i tyle, nie? I no, te, teraz właśnie było takie ustawiane na pozycję, a czasem jest po prostu zdobę, zdobędą punkt i od razu serw. A nie dosięgłem. Ale ma. W ogóle wam się podoba mój drip. Mam nadzieję, że mi się podoba. Kur... Nie! <laughs> Jak się rzuciłem w ogóle. No nie, no jak to się złapało? Mnie to najbardziej też właśnie, mnie to też, no i nie będę mówił, że najbardziej mnie coś wkurza, bo już teraz mówiłem, tak to było, że mnie wkurza wszystko. Ja jestem wybredny jak baba. Bez urazy oczywiście. <clears throat> eee, ale no cóż. Znaczy mnie to też to wkurza właśnie, że pod tym e, prawym się trochę wolno chodzi, ale no cóż. Nice. The slappy. Nie chcę mi się tego czytać, generalnie. Po prostu mi się nie chce. Ja pierdo... Co oni... I mnie to też mnie to wkurza na przykład, yy, że właśnie na naszej połowie jest piłka, oni mogą ją przebić czy coś. Ale mi fiut ukradł ten punkt. Kradzie i jeb... Nie no, podrąbał mi. Dobra, cóż. Tak wygrywamy. Chyba, chyba. Cześć. Ja, ja już nie wiem. Nie rozumiem to trochę te, tego, ale no cóż. Kurde. Ajajaj. E, nie wiem, co mam więcej mówić. E, chyba, chyba wygrywamy. Nie jestem pewien. W ogóle tam, tam przed chwilą była trójka, tu ten, tam siam. Nie rozumiem. Dziwne to trochę.
What the f...
Co to, co, co to się stanęło?
W ogóle też można double jumpa, to jest spoko akurat. Nie, nie. Ja se lecę. Lecę, bo chcę. What the fuck? Ja nic nie zrobiłem i nagle nice volley. W ogóle można też właśnie tak wyjść i też komuś tak punkt bić, to też jest takie... Eee, no cóż no. Takie, ja pier... Ten, co mi zawał prawie zrobił, nie? To to jest słabe, że się ten, się tak wywraca około, się biegnie, jakby tak... O, coś takiego i normalnie zależy, nie? <laughs> Tyle. Dobra, teraz mam, wziąłem super, super duper powera, że tej teraz pa, jak dotknę, jak walnę tą piłkę tak mocno, że ja pierdykam. Ja nie zniknie mi to teraz, czy nie? Chyba nie. Kurw, zniknie chyba. Nie, nie znikło. Dobra, patera. Kurde. Dżu- dżungalski. No, nie wpadnie, nie wpadnie. O, damn. Nie wiem, nie wiem jak to załapało. E, dobra, no cóż. No, fart po naszej stronie, więc chociaż tyle, nie? Dobra, jednak nie mamy farta po naszej stronie. Ha! Dosięgnąłem to. <laughs> Nie wiem jak. Dobra. Teraz chyba wygrywamy, ale oni mają ten i... Czemu tam nagle jest dwójka? What the fuck? E, I teraz tam nagle jest zero i tam jest jed... Nie rozumiem tego. O co tu chodzi, nie? O co tu kaman w ogóle, nie? Nie, znowu. Ale się tak to poodbijało, że ja ci dupia. <laughs> Prawie do siebie, prawie sam sobie zasystowałem. Bardzo trudne słowo. What the f... A, bo to się podbiła, tak myślałem, że... Jak ja to dotknąłem, nie? Proszę, proszę. Kurde, tak blisko. A już tam mi chciał ukraść tego. O, o, o! Yes! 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 Wszystko było zaplanowane. Tak było, nie zmyślam. Tak w ogóle się skapnąłem, że podczas montowania, że kiedyś nie robiłem jakichś wstawek śmiesznych yy, z memów. Na przykład właśnie ten, yy, różnych memów. I że jakby Że ja nie mogę się odzwyczaić, że ja cytuję te takie memy, przez co potem to albo muszę właśnie jakoś wycinać. No teraz jak wam mówię o tym, no to, no to zostawię to. Yy, I teraz jakby, że muszę to albo wycinać, albo wstawiać, to jest jakby, że ja coś mówię właśnie do mema, potem go wstawiam, to jest takie dziwne, albo najpierw wstawiam mema, potem to mówię i to też jest takie dziwne. Ja nie mogę się tego od- oduczyć totalnie. Ale dobra, nie będę już tak nawijał, nawijał. Cóż, widzimy się w następnym meczu. Dobrze, widzimy się w następnym meczu. Yy. O, dobra, jest, no. Ajajaj. Kurde. Dobra, pyk. Jak ja to nie dosięgnąłem? Nie! O! Uff. Uff. Damn. Nice volley. Nice nigga. Hmm, dobra. Moja, moja, moja. Nie! Za wysoko wyskoczyłem. What? Co to się stało? Nie no. To wpadło. Nie. I znowu właśnie coś takiego było, nie? Black. Black Nick. Co? E? Nie, no, nie. Uff. Nie wiem, ja tak, ja tak w ogóle jestem lamersem taką grę. Nie! Nie, no jestem jakiś kur... Nieważne, nieważne, naprawdę nieważne. Bo my gramy we dwójkę. To jest, to jest dokładnie powód, dlaczego tak przegrywam. A nie, czekaj, what the... A dołączył chyba, no tak. Nie. Nie dosięgłem. Znaczy, mówi się nie dosięgłem, czy nie dosięgnąłem? Bo ja teraz nie wiem. Pani od polskiego nie byłaby dumna. Kurde. Kurde. Dobra. Jeśli teraz będzie przerywnik. Kurw! Nie no, ja mam takiego farta, że ja cię dupia, nie? O nie, zostało mi. No i wziął. Myślałem, że, myślałem, że to mi się kasuje. Panie, daj mi to. Ole. Puh.
Damn! O, my jeszcze mamy tego. Mm, najsuwa. Ja myślałem... Ja myślałem, to poleci tak daleko. Tak w ciul. Co jest? Ale to tak dziwnie. No dobra, no. Jakie film. A przegrywam, dobra, już wiem jak. I myślę, chodzi o punkty ten, ale nie rozumiem te, te małe te. Co to są? Może co do dotknięcia? Nie, nie wiem. O! Nie. Nice cock. Dum, dum. Mam to dodatną chyba. Haj! Nie! Co jest? Ja się... Ja prawie kliknąłem i jeszcze się rzuciłem, nie? I nie wiem, co się stanęło. Uuu, ale zapakował. Man, what the heck? W ogóle, przepraszam was z tym filmem, że się spóźniłem. Bo dałem go w środę. Może, podkreślam, może. Może. Zrobię mini daily, mini, mini day, de, daily. <laughs> Nie, mini daily. I w piątek dam jakiś film, ale podkreślam, że może. Spóźniłem się, bo we wtorek jeszcze tam miałem trening, tam wypisałem. Jakby ja bym ten film zmontował i by był troszeczkę spóźniony, ale no trening, przez co, y, który trwa tam chyba godzinę czy coś tam, nawet trochę ponad, y, coś, coś takiego. Y, no i y, jakby przez to no, nie, nie dałem rady jakby tego filmu, bo też bardzo długo ten film się zgryw, eksportuje ten z y, mojego programu do montażu ten do YouTube'a, przez co po prostu no nie zdążyłem, a stwierdziłem, że po, ja potem poszłem oglądać mecz, mecz Polski, no bo jak prawdziwy Polak nie mogłem zobaczyć ten, nie mogłem tego nie zobaczyć, nie? Ja jeszcze jak mówiłem, że lubię piłkę nożną, przecież w sumie w tym jeszcze filmie. E, no po prostu przepraszam, stwierdziłem, że już dałem w środę. E, no bo kurde, no, to nie było sensu, żeby o dwudziestej trzeciej coś tam e, e, dawać, e, no stawiać odcinek. Według mnie po prostu nie było zwyczajnie sensu, więc stwierdziłem, że dam, że dam środę. Postaram się właśnie zrobić mini daily, ale właśnie nie obiecuję, teraz też sam nagrywam totalnie, nie wiem, tak się trochę przymogłem do, teraz, żeby nagrać, bo nie miałem totalnie weny. Nie wiem, mnie się nie chciało i, i tak miałem takie trochę, że samemu ten film nie będzie aż taki dobry, a stwierdziłem, że coś trzeba nagrać i tyle, nie? O, ja pierdykam. Ja pierdykam.
Nie! O. W ogóle napiszcie w komentarzach, czy trochę nie za dużo The Rocka w ten, w montażu. Bo tak, kurde, daję go ten du dużo, bo często pasuje. W tym filmie nie wiem, czy... O, hmm, zdobyłem punkt. O! Nie, w tym filmie nie wiem, czy dam, czy będzie jakiś moment. Zazwyczaj go daję po jakichś sus, sus tekstach e, moich przyjaciół. E, czy ten. E, przyjaciół, kolegów, znajomych. E, ale no, teraz nie wiem, czy mi się przyda, ale może wstawię. Generalnie nie wiem, czy go trochę nie za dużo daję, ale on pasuje generalnie do wielu momentów strasznie. I to jest e, ten, to jest właśnie dlaczego tak wstawiam często. Kurde, akurat tam był. Kurde. Aj! Co to jest za napis? To jest napis. No. Game. Jestem debilem, ja sobie dokładam roboty, n-wordując. Uuu, damn! Ale blok. Przepraszam, blok. A! <laughs> Nie, a, nie. Jestem debilem, nie? Znowu blok! O kur... Nie! Weź to. No, no. Nie, kurde. Daj mi to. Kurde. Aj. Ajaj. Się teraz tak skupiam. Jest! Jest! Kurde! Ale zapakowałem. Ha! What the heck? Nie widzę sensu robienia... Nie widzę sensu robienia takich tych zagrywek, naprawdę. Po co? Po co? Po co takie zagrywki? Nie no. Aj, aj. Uh! A jest. Dobra, tak. Tak. Aj, chyba zablokował. To coś tam się obiło jeszcze. Tak mi się wydaje. Generalnie po tej gierce będziemy kończyć. E, miałem w planach jeszcze taki jeden film z nowego trybu w Fortnite. E, ale nie, nie nagrał się totalnie. E, no, no cóż, no nagrałem może jeszcze raz. Chociaż nie, nie wiem, czy będę chętny, bo taki słaby.
Ja mogę kamerę tak ten rolować. <laughs> Ja mam w tą grę trochę przegrane i teraz dopiero się dowiaduję takich rzeczy. Ciekawostka, w tą grę mam przegrane cztery przecinek dwa godziny, czyli mam cztery godziny cztery, dwadzieścia minut, więc no tak trochę śmiesznie wyszło. Ja w ogóle z chęcią bym zagrał, e, nagrał odcinek czy cokolwiek z mojej ulubionej gry, z E A F C. E, na szczęście mój pad jeszcze żyje w sumie. E, ale chętnie bym właśnie z niej nagrał, tylko że O B S sobie coś tam, jakby jest taki dzi-, dziwny ekran, nie, że nie nagrywa się całość, tylko taki prostokąt. Nie wiem przez co to jest, przez co to jest spowodowane. E, no cóż, no. No cóż więcej mogę powiedzieć. E, nie, nie mam pojęcia, o co z tym chodzi totalnie, nie? Uff. Ja generalnie tu stoję przy oni... Kurde, spadł. Oni tam, oni tam odwalają resztę roboty. Nie wejdzie, nie wejdzie. Uuu. A tam jeszcze asystowałem, żeby coś. Znaczy w sumie jeszcze e, asystowałem w tym sensie, chodziło mi, że by nie, jakby nie trafił czy coś, ale tylko chyba jest, ja jestem tak zrąbany w tej grze, żeby nie trafić w piłkę. Nie! W ogóle to ten, ten pod shiftem, bo ja te właśnie ślizgi robię tak pod shiftem, według mnie są naprawdę fajne i O P. Bo to ci jakby, to ci tak nie musisz sterować siłą tą, tylko ci tak automatycznie pod tą piłkę on tak ślizguje. To jest bardzo fajne. To się przydaje. Tylko że potem no trochę się leży na ziemi. Aj, aj, aj. Prawie tak. Kurde, tak skubnęło. To był zarąb... Ho. Heee. Nie. Nie, no. Jak zagrywkę dobrą miałem, to miałem i pierwszą, to mi zostaw drugą, no. No właśnie on teraz ten ślizg zrobił, to jest mega O P. Pyk. I pyk. Uff, ale mi siadło teraz. Ależ drybli. Patera. Cóż za, cóż, cóż za kunszt. Kurde, cóż za zjeba... Nie. Um. W ogóle musicie sobie napisać, czy wam się podoba taki montaż, gdzie właśnie próbuję jak najwięcej takich śmiesznych wstawek dawać i tak dalej, czy jednak wolelibyście takie bardziej mniej tego, czy za dużo tego jest, bo ja staram się dawać tam, gdzie widzę jakąś okazję, żeby to dać, to dodaję, bo według mnie jest to fajne urozmaicenie, taki zwykły gameplay czasami może być nudny, czy coś takiego, nie? No ty, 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 Uff. Sorry, mój drugi biegun się ukazał. Nazywa się Ryszard. O! Aj! Nie mam jeszcze tego boosta. Chyba jego jest. Ej, co? E, what the heck? Co to się stanęło? Tak myślę, myślę, co jest, nie? Nagle. Aj, ja bym to dosięgnął, to bym mieli przesrane. Ja dosięgnąć, ja mam tego boosta, ja to się cały czas, cały czas zbieram. O, daj. Nie, e, nie dosięgnąłem tego. Ja pierdo. I zmarnowało mi się i tak. Nie no, zrąbałem teraz. Aj. Kurde. E, jak to wpadło? Co? A? Me. Uff. Nie, nie no, za, za bardzo skakać do tego. No tak zrąbałem to. Nie! Nie! A tak chciałem tak, żeby nie mieli szans tego. Nie. Kurde no. Przerąbiemy to jeszcze. Uuu, ale mu siadło. Kur. No czasem jak są nieogarnięci, no to tak fajnie można z tych ten zag zagrywek, ale czasem no są ogarnięci. I wtedy jest trochę trudniej. Mm. Uff. Black. O ja pierdo. Prawie zawału dostałem. No co? Nie no kurw. Nie no what fuck.
Naprawdę. Really?
Point scored.
Tak trochę nie chciałem w tą stronę, ale no cóż.
Nice volley.
Dobra, to się tak odbiję. Co? No jak ja do tego nie dosięgnąłem?
Nice save. Point scored.
O! <laughs> Hmm. Nie wpadło strasznie przypadkowo, ale wpadło. Oj, dzięki temu wygraliśmy. Mhm. Ty, ja... Co? Hmm, najwięcej punktów? Nie no, najwięcej blo- ile mamy bloków? Ja cię, cię kręcę, jeszcze dwa, dwa zagrywki. Dobra, mi się wydaje, że jestem spełniony. No cóż, e, piszcie, jak wam się podobała, podobała ta gra. E, I piszcie, jak wam się podobała ta gra. Jeśli wam się podobała, to może nagram jakieś in, y, więcej odcinków, może na przykład z moimi serdecznymi przyjaciółmi. Jeśli wam się nie spodobało, no to tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, żeby was nie omijały filmy. E, no i, no i też wbijajcie na, na Discorda, Instagrama, linki są w opisie. No i elo!